No, to znowu ja. A tak to wygląda wszystko po podmianie. Parametry w zasadzie się niewiele zmieniły wody. Towarzystwo dostało jeść. To sobie wcina. Dzisiaj rozwielitka 4 kostki i 2 kosteczki ochotki z czosnkiem. Na to wszystko sera Fishtamin. No i smacznego. Co to tutaj się odbija? No właśnie, ciekawostka, coś białego się tu odbija. No i tak jak już mówiłem, chyba zostawię wszystko, że tak powiem, w rękach sił natury. Jak coś będzie chciało żyć, to niech żyje, a jak coś będzie chciało paść, to trudno. Bo za bardzo majstrując chemią pewnie tylko mogę pogorszyć sprawę. Widać towarzystwo generalnie przyzwoicie wygląda. Zastanawiam się, czy nie zwiększyć częstotliwości podmian wody, czyli 100 litrów w niedzielę, 100 litrów w środę. Tygodniowo dawałoby to większą podmianę, a jednocześnie miałbym całkiem, całkiem fajną kontrolę nad parametrami wody. Z drugiej strony nalewanie tych 100 litrów wody trochę trwa, nawet jeżeli zapuszczam prosto z węża, z osmozy. I no, jest ryzyko, że chwila nieuwagi i ta podłoga już nie będzie taka sucha. Oj nie, a panele tylko czekają, żeby zrobić trach, trach, trach i wyskoczyć ze swojego miejsca. Wszyscy wiedzą, co mam na myśli. Zobaczmy, jak to będzie wyglądać. Zwiększę. A, już wiem, co to jest. Wiem.
Wiem, co to jest. To jest odbicie ekranu termicznego. Dobrze wiedzieć. Leży i czeka, żeby ewentualnie okleić im akwarium. Albo i nie. Nie lubię takich za bardzo oklejonych akwariów, bo to nie fajnie wygląda. Mucha, uciekaj. Uciekaj, mucha, bo zostaniesz deserem. No, uciekła. Łazi mi tutaj po ręku. No i to by było na tyle, co mogę powiedzieć o tym baniaczku. No, znowu modelusy wyłażą. One są fantastyczne. Szkoda, że się nie chcą mnożyć. Chociaż może kiedyś ktoś coś gdzieś. No nic, dzięki. Na razie.